Wcześniej zakrzewski GOPS dzielił się pomieszczeniami z ośrodkiem zdrowia zlokalizowanym przy ulicy Osmańczyka, czyli niedaleko nowej siedziby. Dwie instytucje w jednym budynku nie były najlepszym rozwiązaniem. Było ciasno. Poza tym osoby, które miały problem z poruszaniem się, natrafiały na bariery architektoniczne. Dlatego, aby poprawić komfort pacjentów oraz osób korzystających z ośrodka pomocy społecznej, podjęto decyzję o przeprowadzce GOPS-u. Nadarzyła się ku temu dobra okazja, bowiem gmina kupiła budynek kilkanaście metrów od starej siedziby.
Teraz mamy budynek na parterze, jest lepszy dostęp dla osób niepełnosprawnych, na wózkach, dla kobiet, dla matek z dziećmi, które chcą złożyć na przykład wniosek o zasiłki rodzinne.
Poprawił się również komfort pracy.
Jest zawsze większa przestrzeń, są, że tak powiem, nowe pomieszczenia, odremontowane, jest czysto, schludnie.
Liftingu doczekała się także przychodnia. Zmodernizowano gabinety lekarskie, rejestrację oraz aptekę.
Jest to nowoczesny budynek z instalacją fotowoltaiczną, z wyciszonymi drzwiami, z budową też całej sieci internetowej.
Modernizacja pomieszczeń ośrodka zdrowia oraz adaptacja budynku, gdzie obecnie znajduje się GOPS, kosztowała ponad dwa miliony złotych, z czego milion to dofinansowanie z funduszu Polski Ład.